Dzisiaj pokażę, jak zrobić czekoladę bez cukru. Tutaj mam tak masło kakaowe. No, rodzynki to będą do smaku, to jest gorzkie kakao. No i teraz tak, wezmę tak trochę tego oleju, znaczy tego masła i roztopię na tym, na patelni. To teraz niech się topi. I tak w międzyczasie dodam teraz tu. Tak, tutaj mam jeszcze resztki kakao, co przesypywałem. Dobra, to mam. No, może jeszcze trochę posypę. Teraz dam, no jeszcze tutaj tego kakao. Dodam rodzynek. A, dobra, nie będę dawał wszystkiego. Masło kakaowe już się, znaczy no masło kakaowe już się roztapia. Teraz tak, potrzebny będzie jeszcze widelec, bo potem zaraz jak już to masło kakaowe się rozpuści na patelni, to po prostu będę mieszał widelcem, no i zostawię to do ostygnięcia. Także bardzo prosty przepis. Można dodać jakieś ulubione przyprawy typu cynamon, kardamon czy imbir. Zależy kto co lubi. Ja chyba dodam kardamon i imbir. Tu mam kardamon, kardamon mielony. Dodam imbiru. Jeszcze może dodam tego proszka, no maca, ma, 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 maca proszek, maka. W każdym razie tego dodam, tej takiego e, inkaskiego żeńszenia, można powiedzieć. Zamieszam, bo zaraz będę to zalewał tłuszczem. Dobra, już jest. Teraz tutaj mam ten, to masło kakaowe. Zalewam. No i teraz po prostu trzeba to mieszać. Chyba będzie za mało oleju, to trzeba będzie po prostu jeszcze dolać, ale może będzie akurat. Tą patelnię odstawię.
No, trzeba tak rozmieszać, żeby to, no, żeby wszystko się ładnie rozpuściło, połączyło z tym tłuszczem. Są rodzynki, więc to nie będzie takie super, no, będą widać takie, będą widoczne takie bryłki. No i trzeba to ładnie rozmieszać, tak żeby wszystko załapało. Już jest taka w miarę fajna masa. No i zostawiamy to, żeby ostygło i potem można dać do lodówki i będzie taka fajna czekolada. I efekty tego później pokażę. Także tak to wygląda. No upartego można byłoby już teraz jeść, ale poczekam, aż ostygnie po prostu. No i tak wygląda ta czekolada. Musi jeszcze zgęstnieć, ale o, takie coś. No i w smaku też całkiem ok. Także polecam.